Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Skuller i oczywiście, no dzisiaj w tych samych rozmiarach dalej, bo tak, muszę stoczyć pewną walkę. Jeśli ktoś nie oglądał się poprzedniego odcinka, to może nie wiedzieć, że ostatnio ktoś mi właśnie przylazł nieproszony tutaj do mojego tutaj terytorium, więc no muszę się niestety przygotowywać, bo ten mi po prostu groził. A ja nie pozwolę mu na takie traktowania. Oj nie, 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 nie. Pogadamy sobie po prostu twarzą w twarz. Po prostu. No i uznałem, że chyba po prostu zostanę w takich rozmiarach, jaki jestem na razie. Bo... Ej, zostaw go! Bum. Jesteś uratowany. I muszę się właśnie jakoś ci uporać. Ale jestem w stanie się poświęcić, nie? Żeby, no, po prostu powstrzymać to. No mam nadzieję, że będziecie mnie wspierać tak czy siak. Pod koniec. Bo coś czuję, że to może być nawet już może ostatni odcinek, ale kto to wie? Zobaczmy sami. Tak się zastanawiałem, co można było tutaj dzisiaj zrobić, bo na pewno muszę się przygotowywać do tej walki. Z tym doktorem. To jest właśnie ten nieproszony gość. I teraz zaczęły się moby respić w ogóle. Więc muszę naprawdę nieźle się przygotowywać mimo wszystko. A gdzieś tu jest też jakieś żelazo tutaj? Bo ja w sumie nie zauważyłem jeszcze. A fajnie byłoby, gdybym zdobył. Ale na razie nie widzę. Tu dziurska, które nie chciałem wpadać. Węgiel, węgiel. I po tym, no, myślę, że będą normalne już odcinki z Minecrafta. Wtedy. Ja muszę ten rozdział zakończyć, jak na razie. Ja muszę to zamknąć, bo nie pozwolę sobie na to. Na takie rzeczy. Więc, no, zobaczymy się. Więc co ja będę jeszcze sobie robił? No, poszukać jeszcze mimo trochę żelaza jeszcze. Mam 7. Ale no myślę, że nie wystarczy mi. O! Jest idealna okazja. Także Metody ubijania golema. Więc widzimy się za chwilę, jak ubiję golema. I ile żelazo mi wypadło? Okej, mam 10. No niby mało. W sumie jeszcze. Tu może znajdę? Nie, nie znajdę. Niestety. Aczkolwiek, chociaż to byłoby idealna farma. Więc no myślę, że byłoby spoko. Może tu gdzieś jeszcze będzie na wierzch. Jakieś żelazo. Bo na razie nie chcę się jakoś tak się zagłębiać. Ale czekajcie, no widzę, że jeszcze mało kto zostawił łapki w górę. To będzie wielka to będzie wielkie wsparcie po prostu. Czy bym mógł pokonać tego doktora i po prostu... No i po prostu mieć święty spokój, prawda? No i może po prostu wrócić do normalnych rozmiarów. Tu może żelazo? Niestety nie, ale nie poddajemy się tak łatwo. Jakby, no muszę to zrobić mimo wszystko, muszę. Bo kto to inny zrobi? No nikt inny nie zrobi. Kurde. Tu nie ma. No Boże. No dobra, trudno. Ale tak naprawdę nie jestem pewny, ile potrzebowałbym czasu, żeby to wszystko fajnie ogarnąć. Musi mi się udać. Musi mi się, no. Bo inaczej klops będzie. Po prostu klops. Nie no, nie widzę, no kurczę. A fajnie było. No dobra, no niestety. Muszę się wracam niestety. Ale nie no, mogę w swojej jaskini przecież kopać i poszukiwać żelaza. No bo zobaczcie, jak ogromna jest ta jaskinia. No, jest ogromna. No i ostrzegam. Jak już też przegram, to będzie już koniec. Koniec to będzie. Koniec, koniec wszystkiego. Chociaż i tak wątpię, żebym wrócił. I tak. Ale no zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No jeśli będzie jakoś dużo łapeczek w górę, to może jeszcze nawet spróbujemy.
Obrabować laboratorium naszego doktorka. Ale no zobaczymy, jak to będzie wyglądać. W sumie jedyne chyba co już zrobię, to już jakąś zbroję. Na przykład co? Coś, co ma najwięcej HP. No może napierśnik wezmę mimo wszystko. Przyda mi się na pewno. No dobra. Także nie poddałem się mimo wszystko. Także lecimy dalej. Czekaj, co jest? Doktorek? Co ty tutaj robisz?
Przykra mi sprawa, ale no musisz mi pomóc, bo ten doktor V obrabował moje laboratorium.
O nie. O nie, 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 nie. On już naprawdę przegiął pałę. Nie pozwolę na to.
Wiem, że już jesteś duży, ale jednak chyba potrzebujesz pomocnej dłoni.
Chodź, zapraszam. Jakby zrobiłem swoją jaskinię tutaj. No, także... No, przygotowałem się tutaj trochę. No, jak widać.
No, w sumie widzę.
Ale ci ja to obiecuję, że ten gościu pożałuje tego. Jakby nie pozwolę, żeby takie rzeczy, żeby tak nas traktował.
Wiesz co? Musisz uważać, bo on ma całkiem sporą siłę ognia. Ma sporo swoich żołnierzy. Mogą pilnować to laboratorium. Prawdopodobnie. Więc
To jakiś plan odnośnie...
to twoje obecne wyposażenie nie wystarczy. Albo wiesz co? Dam ci, bo ja mam parę żelaza.
A masz? O kurczę, no dobra, no to w sumie by mi się przydało. O! Ej, dzięki, naprawdę. No w sumie to... Okej. Fajnie, że w sumie wróciłeś, nie?
A taka sprawa, czy na pewno podoba ci się będąc gigantem?
Nie, tak w sumie... Chciałem mimo wszystko wrócić już do normalnych rozmiarów, bo w sumie będąc gigantem to w sumie... Nie wiem, czy mi się tak widzi w ogóle do końca życia. Więc, no... A też chciałbym na pewno już go załatwić.
Czekaj, ale żebyś tak po prostu przyszedł do niego i co? I żebyś go wytłukł? Nie ma szans, nie mam szans przy takiej armii.
Ja w to wierzę. Ja w to wierzę, że go załatwimy.
Może jesteś dzielny, ale taka siła nie jest wystarczająca dla takiego doświadczonego naukowca.
Nie dam się tak pomiatać.
No, teraz normalnie już staję się tutaj koksem. Sobie chyba wystarczy mi jeszcze buty. Przyda mi się chyba też siekiera i kilof. No i za chwilę... On ma jeszcze wsparcie, no to w sumie on mi powiedział. Ale spokojnie. On mnie tak łatwo nie rozwali. Ja to wiem, bardzo dobrze wiem. Ja w to wierzę. Ja w to wierzę, że uda nam się to zrobić. No bo tak dalej być nie może. Kilof. I teraz ich porobię. Dobra. Dobra, i myślę, że już tyle mi starczy.
Ej, wracaj, mam coś jeszcze dla ciebie.
Co jeszcze masz?
Proszę, może ci się przydać.
Aż 10 koksów? No to mi się też przyda.
To na wszelki wypadek.
Co ty... Aha, i też dajesz mi tak po prostu?
No jak? Chciałeś być ogromny?
Aha. Jeszcze większy. Dobra. Aha, to coś jeszcze było? Oho, dobra, okej. Już kask zrobię już. I ruszam do boju.
Życzę ci powodzenia i żeby się wrócił cały i zdrowy.
I kiedy już uda mi się to zrobić, to zrób dla mnie już miksturę, żebym wrócił do normalnych rozmiarów, dobra?
No dobra, niech ci będzie.
Dobra, lecę! Tu już jest ten moment. Tu już jest ten moment, kiedy mi się na pewno musi mi się udać. Nie ma takiej opcji, żeby mi się nie udało. Bo mi się wydaje, że już przechodziłem wiele już rzeczy.
Natomiast już jednak trafi mi się już mi się trafi godny przeciwnik. Ale no nie pozwolę się pomiatać po prostu. Ja to załatwię i nikt mi na to no po prostu nikt mi tego nie zabroni po prostu. Lecę po prostu przed siebie. Dobra, tu już jest to. Ta zrujnowana trochę wioska. Prawdopodobnie chyba przez niego chyba. Tak teraz mi się wydaje. Teraz jak tak myślę. Że to może być jego sprawka. On chciał te rzeczy. Więc teraz musi za to gorzko. No i teraz gorzko tylko pożałuje. Tu już jest to laboratorium. Ej. Zrujnowane jest trochę. O nie. Nie pozwolę na takie rzeczy. Dobra. Moi drodzy. Jestem na miejscu. I moi drodzy, jeśli mi się nie uda i za tą akcję, za ten wyczyn musi być łapeczka w górę. Jak nic. Bo jeśli tego nie zrobicie, no to koniec serii będzie. Koniec tego wszystkiego. Ale nie gwarantuję, że Minecrafta nie będzie. Będzie jeszcze. Będzie na 100%. Znaczy już miałem już parę tam planów, żeby do tego wrócić. Ale dobra. Zmierzmy się w tym momencie najgorszym, co mogło być. Ty!
O, jesteś, ale twoja aktualna forma nie powstrzyma mnie. Ha, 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 ha.
Co on narobił? O nie, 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 nie. Nie będzie tak. Chodź tutaj. Ała, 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 ała. Spokojnie.
Nie! Zużyj się na potkę? Uwaga! Jest! Pokonany! Nice, pokonany! O kurde! Ale to było... To był wielki wyczyn. Gdzieś mi wyleciała potka chyba po drodze, ale mniejsza. Udało mi się. Teraz mi tylko wrócić do domu. Mam nadzieję, że już mnie po prostu... Już po prostu wrócę, nie? No to do normalnego rozmiaru, bo... Po prostu jak widać, no trochę już ciężko mi się przedzieram. Więc no mimo dziękuję, że byliście ze mną przez tak długi czas. Mam nadzieję, że doktorek coś wykombinuje. Bo trochę mi się średnio to widzi, żeby być takim dużym. Także widzimy się już w domu. Elo, doktorku, wróciłem.
Widzę, że wróciłeś żywy. Udało ci się?
Tak, zginął. Z mojej ręki.
O, nie doceniłem cię najzwyczajniej.
Więc już nie będzie nas leczyć.
No to masz to, co obiecane.
Masz już tą potkę? To super. Chciałbym wrócić do normalnego rozmiaru. O, dzięki. Uff. W końcu wróciłem do normalnego rozmiaru. Dzięki, doktorku, w ogóle.
No, nie ma sprawy. Trzeba pomagać przyjaciołom.
I nigdy więcej już eksperymentów, okej? Nigdy więcej już takich eksperymentów, bo sobie już widzisz w ogóle, co się stało.
No może masz rację.
Więc no lepiej trzymaj takie rzeczy na bok i zniszcz takie wszystkie. I ja już takie reszty wyrzucam gdzieś, nie wiem.
A, to mi daj. Wywalę gdzieś.
A to masz. I gdzieś naprawdę to zniszcz gdzieś najlepiej. No bo w sumie nie chcę już do tego chyba już wracać.
Rozumiem i to szanuję.
Bo będąc dużym, to już jest jak masakra.
Następnym razem jak będę eksperymentował, to może będziesz wypróbował moje produkty.
Nawet nie proponuj mi takiej rzeczy. Nawet nie próbuj. Nie, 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 no bo ja mam dość już tego kompletnie.
Ale i tak, no, było miło cię spotkać. Było fajnie, naprawdę. No, mam nadzieję, że zobaczymy się może jeszcze kiedyś. A na ten moment muszę zająć się innymi kontentami. Także, no to trzymaj się. Miło cię było, miło, no było miło, naprawdę.
No, mi też fajnie było. Także trzymaj się, Skuller.
Ale ja już lecę.
Trzymaj się, cześć.
Także na razie. Uff, no dobra, ja muszę. Nie no, fajny jest doktorek, tylko no trochę jednak było już przesada w ogóle to, co się właśnie odwaliło. Jest mi dobrze, że wróciłem do tych normalnych rozmiarów, bo to była jednak masakra. No sporo rzeczy się tu działo, naprawdę masakra jakaś. Chociaż czy będzie naprawiać swoje laboratorium? Ja no, na pewno nie, bo ja muszę wszystko wracać. Wracam specjalnie dla was, bo jednak dawno nie nagrywałem coś z Minecrafta, a fajnie byłoby. Na pewno może się kładź się więcej kontentów może. Więc w tym odcinku to było na tyle ogólnie z tej miniserii. Fajnie, że byliście do samego końca. Ja muszę odpocząć od takich emocji, także widzimy się następnym razem, więc do usłyszenia, na razie, cześć, siema!